Niebiańska Istota. Dziś przytoczę słowa z 5. rozdziału książki pod tytułem Aniołowie w statku kosmicznym włoskiego autora Giorgio Dibitonto. Fragment ten pomoże nam zrozumieć, dlaczego Giorgio od 45 lat daje świadectwo i tak bardzo mocno zaangażował się w przekazywanie pouczeń i wyjaśnień dotyczących Pisma Świętego. Otrzymuje on te nauki od naszych braci z kosmosu, których nazywamy posłańcami Boga. Przypomnę tylko, że Giorgio rozmawia z Archaniołem Rafałem i o tym opowiada. Cytuję. Rafał powracał na rozmowy z nami w środku nocy i w ciągu dnia. Powiedział nam, że ten nasz sposób komunikowania jest nazywany kontaktem kosmicznym, za pomocą którego możemy się z nim kontaktować, kiedy tylko chcemy. Nauczył nas również kilku reguł roztropności. Za każdym razem, kiedy będziemy używali kontaktu kosmicznego, mamy najpierw modlić się do Archanioła Michała, aby się nami opiekował. Wzywajcie Michała, rzekł do nas, i nie będziecie się o nic martwić. I tak właśnie robiliśmy. Pewnej nocy, zanim zasnąłem, Rafał przemówił do mnie, oznajmiając: Teraz bądź spokojny, bo będziesz miał wizytę. Pozostałem w ciszy, bez poruszania się, rozmyślając o jego słowach. Pomyślałem, że otrzymałem wielki dar, który pozwalał mi na komunikację z braćmi. Wiedziałem, że każdy brat na ziemi może rozmawiać w duchu ze swoimi braćmi z przestrzeni. Nauczono mnie, że nikt nie jest sam w kosmosie i że bracia nie opuszczają nikogo z tych, którzy żyją pośród trudów na naszej planecie. Bracia opiekują się, śledzą, działają na korzyść tych, którzy pozwalają sobie pomóc i dają się prowadzić. Czasami robią to w sposób ewidentny, innym razem dają się rozpoznać po ich działaniu, a w jeszcze innych przypadkach ich interwencja podąża tajemniczymi ścieżkami i nie jest oczywistą.
Przypomniałem sobie o poleceniu Rafała, abym zachował spokój i wyluzowałem się jeszcze bardziej niż byłem do tej chwili. Nocne godziny mijały, senność wzrastała, a nic się nie działo. Pomyślałem wtedy, że może ta wizyta odbędzie się we śnie. W rzeczywistości Rafał wyjaśnił mi wcześniej, że sen jest uczestnictwem w życiu innego wymiaru kosmicznego lub duchowego, który istnieje w nas i że nawet te sny, które wydają się niespójne, chaotyczne i pozbawione znaczenia, w rzeczywistości zawierają sensowną treść. Teraz wiedziałem, że bracia z przestrzeni komunikują się z nami, posługując się również snami, które w tych przypadkach są autentycznymi przekazami wiadomości. Także w Piśmie Świętym jest obfitość przypadków i przykładów, w których Pan Bóg daje poznać człowiekowi swoją wolę podczas snu. W takim stanie człowiek jest bardziej otwarty na przyjmowanie nauk i napomnień z góry. Rozmyślałem o tych rzeczach i nabrałem przekonania, że właśnie w taki sposób przybędzie do mnie mój gość, gdy nagle dostrzegłem przede mną słabe, wielokolorowe światło. Przyjrzałem się lepiej i zobaczyłem, że stawało się coraz wyraźniejsze. Wyglądało to tak, jakby ręka wielkiego artysty przy pomocy linii i świateł komponowała sylwetkę mężczyzny, mającego około 30 lat. Kiedy to arcydzieło zostało ukończone, miałem przed moimi oczami przepiękną postać. Całe moje jestestwo było w ekstazie. Ubrany był w białą tunikę, przepasaną na biodrach sznurem. Twarz była pełna słodyczy. Jego czoło i wszystkie rysy twarzy były tak harmonijne i pełne pogodnego majestatu, że trudno jest to sobie wyobrazić. Miał niebieskie oczy i kasztanowy kolor włosów, które spływały mu na ramiona. Dobrze proporcjonalna broda uzupełniała tą świetlistą postać.
Ta niebiańska istota emanowała tajemniczą i głęboką siłą życiową oraz nieskończoną słodyczą, która wypełniała pokojem. Wyczuwałem w nim przeczystą miłość i wydawało mi się, że on mi ją przekazywał w bardzo czuły sposób. Zbliżył się do mnie i lekko uśmiechnął, a przez swój delikatny uśmiech wyraził całą swoją życzliwość. Przylgnął do całego mojego jestestwa i nie mogłem nie rozpoznać siebie samego w nim. W jego słodkiej twarzy widziałem siebie samego i czułem w sobie najczystszą i najbardziej wzruszającą miłość, która promieniowała od tej istoty. Ogarnęły mnie tak wzniosłe uczucia, że nie jestem zdolny ich opisać. Znajdowałem się w stanie doskonałej rozkoszy i jedności. Jego światło przenikało każdą komórkę mojego ciała. Jego promieniująca piękność przekazywała mi wielki pokój i głębokie pragnienie dobra i miłości. Kiedy wszystko znikło, pozostała we mnie radość nie do opisania. Chciałem wiedzieć, kim był mój gość. Jego imię zabrzmiało we mnie jak słodka nuta, ale nie miałem odwagi, aby potwierdzić sobie tego przypuszczenia. Zainterweniował głos Rafała. Zobaczysz go ponownie w innej postaci, powiedział i nie chciał dodać nic więcej. Koniec cytatu. Więcej dowiemy się w następnych nagraniach.